Ooh, yeah. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King.
Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z pięknej, śnieżnej, zimowej Łodzi. Jest minus dziesięć, jest super. Ja dzisiaj odkryłam em, podgrzewane fotele u mnie w aucie, <laughs> więc naprawdę to jest duży luksus i bardzo Wam polecam, jakby co. Em, niestety ten, ta aura ma się nie utrzymać do świąt. Właśnie przed chwilą w radio mówili, że już od jutra mają się zacząć plusowe temperatury, więc zacznie to wszystko topnieć. No szkoda, chociaż ja cały czas mam nadzieję, że jednak prognozy się mylą i będzie śnieżnie na święta, że będzie piękna taka świąteczna aura. Ja właśnie podjechałam do biura. To jest chyba ostatni dzień w tym w tygodniu, w moim, w tym tygodniu w biurze. Mam taką nadzieję, ale nie ostatni dzień pracy. Pracuję do czwartku, od piątku mam urlop, także super, bo już zacznę się przygotowywać do świąt. Co prawda w tym roku Wigilia nie jest u mnie, jest u mojej mamy, bo my się tak mniej więcej wymieniamy. Więc ja mam co dwa lata, w zeszłym roku była u mnie. W tym roku mam spokój, ale tam muszę coś mamie pomóc, przygotuję jakieś tam, nie wiem, kapustę, coś tam może jeszcze, zobaczymy, jak tam się podzielimy. W każdym razie ja teraz lecę do biura. Dzisiaj mam bardzo długi dzień, ale mam nadzieję, że szybko minie i odzywam się do Was później. A, i jeszcze jedno. Wczoraj był mecz finałowy, Argentyna wygrała, Argentyna się cieszy, także fajnie. A ja przed chwilą w radio słyszałam, że bardzo ciepłe słowa płyną z całego świata odnośnie naszego polskiego arbitra, który sędziował w tym, w tym meczu. Także super, bo rzeczywiście naprawdę zachowywał się bardzo profesjonalnie, możemy być dumni. Także teraz już na tyle to wszystko i lecę do pracy. Jest już, słuchajcie, wieczór, ostatnia prosta do świąt. Wszyscy normalni ludzie właśnie się szykują do świąt, a ja co robię? A ja idę właśnie na zebranie wspólnoty mieszkaniowej, bo moja wspólnota nie jest normalna, słuchajcie. Wszystkie wspólnoty mają zebrania na początku przyszłego roku, gdzieś tak w okolicach lutego, marca, a my mamy dzisiaj, bo u nas y, ciągle się kłócą, ciągle jest coś nie tak, mamy sprawę sądową z deweloperem.
W związku z tym niestety muszę iść. Zebranie będzie w salce takiej przykościelnej, tam jest zawsze zimno i zawsze te zebrania bardzo długo trwają, bo tam się wszyscy kłócą, więc myślę też, że tak spokojnie ze trzy godzinki tam posiedzę, więc się ciepło ubrałam. Mam pod spodem jeszcze mm, taką bluzkę, taki long, long sleeve z długim rękawem bawełnianym. Na to ten sweterek z Reserved, on jest bardzo ciepły, bardzo go lubię, naprawdę to była super decyzja, że zostawiłam go, pomimo że on nie ma jakiegoś dobrego składu, ale naprawdę fajnie mi się sprawdza i praktycznie z niego nie wychodzę. Mam te getry z Calzedonii, one są ocieplane. Ja już mam, to już są któreś z kolei moje, ja je noszę od kilku lat, teraz się zrobiły bardzo popularne. Tak czy siak bardzo Wam polecam i wzięłam, założyłam swoje emu, żeby nie zmarzły mi nogi. Co prawda jest teraz dosyć mokro, bo wszystko zaczęło się topić. Mam nadzieję, że się nie poślizgnę. Ale ja mam sobie kawałeczek, więc jakoś przelecę, a przynajmniej nogi mi nie zmarzną. Także tak, także teraz lecę i zobaczymy. Nie wiem, czy się odezwę do Was później, czy już jutro. Wydaje mi się, że chyba jutro, bo już podejrzewam, że będę bardzo zmęczona po tym zebraniu. Witam Was kolejnego dnia z śniadania. Tutaj przygotowałam sobie takie razowe chlebki z pastą jajeczną. Bardzo dawno nie jadłam już pasty jajecznej, miałam ogromną ochotę. Więc to jest pasta jajeczna ze szczypiorkiem, z rzodkiewką, z kiełkami. Do tego jeszcze pokroiłam sobie ogórka kiszonego. I herbata ta co zwykle. Pokazywałam Wam, to jest ta, e, zaraz muszę ją sprawdzić, czekoladowe historie z Lorda Nelsona razem z imbirem, z cytryną. A zapomniałam jeszcze dodać miodu. E, za chwilkę jeszcze dodam miodu i jem, bo już jestem bardzo głodna. Ponieważ tuż po świętach wyjeżdżamy, postanowiłam zamówić kilka rzeczy, które Wam zaraz pokażę. I zacznę może od Zary. I to będzie taki piękny sweter zimowy. Ja go widziałam na kanale Karoliny Samson i bardzo mi się spodobał, więc go odszukałam. On w pewnym momencie nie był dostępny w moim rozmiarze, ale tam zrobiłam tą, wiecie, bo wiadomo, dostępności i dostałam informację, że się pojawił. I to jest rozmiar, tam były dwa rozmiary, S na M i M na L albo L na X L, chyba, chyba L na X L. Ja wzięłam ten mniejszy. Zaraz go sobie przymierzę. On nie był, on nie ma jakiegoś fajnego składu. Tutaj jest dosłownie jakiś tam malut, malutki procent wełny, nie pamiętam już jaki. Kosztował ten sweter chyba sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Ale zależało mi na tym, żeby on był taki dłuższy, właśnie do leginsów, e, zimowy. Bardzo mi się podoba. E, co prawda na stronie myślałam, że te tutaj dodatki są takie bardziej pomarańczowe. One są czerwone, ale w sumie ta czerwień też, e, fajnie wygląda i może nawet lepiej. Mm, także taki sweter. Zaraz będziemy mierzyć. Oj, Lecia, Lecia. <laughs> Jak ty to robisz, że natychmiast jak zaczynam nagrywać, to ty się tutaj pojawiasz? Po prostu niesamowite. Leży gdzieś, słuchajcie, zwinięta. Nawet nie wiem gdzie, w którym kącie. Jak tylko zaczynam do Was gadać, to ona natychmiast przychodzi. E, ale nic. Następna, słuchajcie, następne zamówienie to jest Calzedonia. A, dobra, ja jeszcze tego też nie otwierałam. To już było jakiś czas temu. Zobaczymy. I słuchajcie, wiecie, że ja bardzo lubię te leginsy, y, skóropodobne, ocieplane. Ym, I zamówiłam sobie teraz kolejną parę. Ja mam je roz-, w rozmiarze M i wydaje mi się, albo sch-, mocno schudłam, albo one się troszeczkę rozciągnęły, ale odrobinę mi wiszą. Więc w tej chwili, y, zamówiłam sobie je w rozmiarze S i zobaczę. A, co prawda tutaj <laughs> wydają mi się dosyć małe, ale one się rozciągają, e, więc nie wiem, zobaczę, przymierzę. Jeżeli te S-ki będą za ciasne, to po prostu wymienię sobie na M-ki. I kupiłam sobie, ponieważ czasami, wiecie, leginsy są fajne do takich dłuższych swetrów, ale mam też, e, takie krótsze swetry zimowe, em, do których, e, muszę nosić dżinsy albo jakieś takie spodnie, a one nie są, e, ocieplane, nie jest mi w nich ciepło, na przykład jak jest bardzo, e, bardzo zimno. Więc postanowiłam, że zamówię też, e, tego samego typu, z tego samego materiału, ale spodnie, żeby właśnie można było to nosić do krótszych rzeczy. I też zamówiłam w rozmiarze S, tak, one mają dokładnie to samo tutaj chyba pod spodem, nie wiem, czy to jest dokładnie to samo, czy to jest coś innego. Nie, wygląda na to samo. Więc będą fajne, cieplutkie, byleby tylko były dobre, ale właśnie takie, widzicie, takie spodnie. Mam nadzieję też, że będą długie, e, bo ja mam dosyć długie nogi, te M-ki są na mnie dobre, jeżeli chodzi o długość. Mam nadzieję, że te S-ki też. I na stronie Calzedonii była taka promocja, że trzy plus jeden, więc słuchajcie, i to dotyczyło rajstop i skarpet, e, więc zamówiłam sobie cztery pary rajstop. Jedne są takie fajne, nie wiem, rozpasuję.
Może pokażę. Z takim fajnym wzorem. Nie wiem, może na święta, wiecie, ja mam bardzo dużo takich wełnianych tunik, które są zupełnie gładkie, nic się tam nie dzieje, więc do tego właśnie jakieś takie właśnie fajne wzorzyste rajstopy i właśnie wzorzyste, właściwie one nie są wzorzyste, tylko takie koronkowe, imitujące koronkę. Do, takie, do takiego czegoś właśnie rajstopy, długie kozaki, wydaje mi się, że będzie to fajnie wyglądało. Zamówiłam też trzy pary rajstop z dodatkiem kaszmiru, bo ja już je miałam wcześniej. One są bardzo fajne, bardzo cieplutkie. Daję też je moim córkom i one też bardzo je lubią, także takie. I te za, zamówiłam w rozmiarze trzy i te koronkowe też w rozmiarze trzy. Zobaczymy, czy będą dobre, ale wydaje mi się, że tak, bo ja chyba zawsze brałam trójki. I tutaj jeszcze zgapiłam się, bo mogłam wziąć cztery pary skarpetek i jedną parę bym miała gratis, ale jakoś tak się zgapiłam, więc wzięłam tylko jedną parę skarpetek, bo po prostu spodobał mi się wzór, bardzo fajne takie, wiecie, troszeczkę coś innego. Nie pamiętam, w jakiej one były cenie i nie pamiętam, czy one tutaj też mają dodatek kaszmiru. Tego Wam nie powiem, ale takie, wiecie, no skarpetki. I ostatnia rzecz, jaką kupiłam, to słuchajcie, są buty. Moje pierwsze moon buty. W zeszłym roku byliśmy na, też na takim wyjeździe świąteczno-noworocznym, w sylwestrowo-noworocznym w Zakopanem. I słuchajcie, jak pojechaliśmy tam, to przez pierwsze dwa dni był przepiękny śnieg i było super, były takie minusowe temperatury, ale to, to było dosłownie tam, nie wiem, minus dwa, minus trzy, także było rewelacyjnie, było słońce, piękna pogoda. I po, chyba właśnie po drugi, drugiego albo trzeciego dnia e, zrobiły się nagle e, bardzo plusowe temperatury, nawet do plus dziewięć i to wszystko zaczęło topnieć i płynąć. Więc było strasznie ślisko, strasznie mokro. Ja pojechałam w swoich emu, więc nie dosyć, że te emu mi troszeczkę przesiąkały, to jeszcze bardzo, bardzo się ślizgały. One same w sobie nie są może jakieś takie wyjątkowo śliskie, ale wiecie, na tym w pewnym momencie robił się lód, na tym lodzie płynęła woda i to było wszystko bardzo śliskie, bardzo nieprzyjemne. Więc w tym roku postanowiłam kupić sobie e, jakieś właśnie e, lepsze buty dostosowane do takiej pogody i mam nadzieję, że moon buty się sprawdzą. Ja nigdy nie miałam tych butów. E, w sumie to też tak niewiele o nich słyszałam. One e, mają tutaj taką podeszwę Wykończoną takimi, no nie wiem jak to, to nie, nie są kolce, nie są bolce, no ale widzicie, to nie jest taka płaska, śliska podeszwa. Ona jest gumowa i tak czuję, że rzeczywiście jest taka tempa. A jeszcze tutaj mają taką, e, takie coś, więc ja mam nadzieję, że te buty nie będą się ślizgać. Fajne, bo są w środku e, wykończone takim, nie wiem, flauszem czy czymś. Mm. Bardzo mi się podoba to i właśnie szukałam e, takich, żeby tutaj to logo nie było takie, wiecie, białe, jakieś krzyczące, żeby z daleka nie było widać, że to są moonbooty. Więc te są takie dyskretne i w miarę zgrabne, bo czasami te moonbooty potrafią być takie, wiecie, <laughs> ja Ciebie dam. A te są takie, widzę, fajne, zgrabne. E, chyba je wzięłam, nie pamiętam, w rozmiarze trzydzieści siedem albo trzydzieści osiem, ale to... Zobaczę, czy one coś to nie, nie mają niczego w środku. Mm, zaraz je przymierzę. Wydaje mi się, że powinny tak na oko, powinny być dobre, ale zaraz zmierzymy te wszystkie rzeczy i dam Wam znać. E, słuchajcie, przymierzyłam już te rzeczy i teraz tak, jeżeli chodzi o ten sweter, to jest bardzo fajny, podoba mi się, jest taki dłuższy. E, on ma taki troszeczkę szerszy skład, skład, szerszy fason, ale, ale nie przeszkadza mi to. Nie wydaje mi się, żeby on był taki za bardzo obszerny, jakoś taki, żeby był niekształtny. Mam go co prawda przez chwilkę, mam też pod spodem pod koszulkę, ale na razie póki co mnie nie gryzie, więc na plus. Chyba ten sweterek zostaje, bo będzie się fajnie nadawał właśnie w góry. Mam nadzieję, że będzie ciepły, bo to na razie no, trudno, wiecie, mi stwierdzić, czy tak jest. Jeżeli chodzi o te spodnie, to też ta eska jest bardzo fajna, są długie, tego teraz nie możecie zauważyć, bo, bo mam buty, ale są długie, nie wiszą, nie są też takie za bardzo obcisłe, także spodnie też zostają. Te leginsy sobie zaraz przymierzę, ale też wydaje mi się, że będą dobre, no bo skoro te spodnie eski są dobre, to i leginsy też. No i słuchajcie, mam problem, jeżeli chodzi o buty, bo generalnie, nie wiem, tutaj chyba nie, tak Wam przybliżę, nie zobaczycie. One są bardzo fajne, ten rozmiar nie pamiętam właśnie jaki to jest, ale jest bardzo wygodny, idealny dla mnie. Tylko kurczę, słuchajcie, nie widzicie tego, ale oni mi przysłali dwa lewe buty. Jeszcze się przyglądałam, czy oby na pewno, ale na pewno, słuchajcie, po metce, która jest w środku, po, po no, no generalnie, no to, to po prostu widać, zresztą mm, E, no jeden i drugi jest po prostu lewy, <laughs> więc nie wiem, muszę, muszę tam rozeznać, jak ewentualnie im to odesłać. Nie wiem, może będzie jakiś numer telefonu, e, może zapytam po prostu, czy, czy, czy mi jakoś wymienią tego jednego buta. No nie wiem, zobaczę, zobaczę co zrobię. W każdym razie ja już nawet nie pamiętam, z jakiego sklepu ja to zamawiałam. E, w każdym bądź razie, no, ten jest lewy i ten jest lewy. <laughs> No hit, po prostu tego mi brakowało jeszcze teraz przed samymi świętami, żeby, słuchajcie, to odsyłać, wymieniać. E, i, ma, i jeszcze w ogóle mam nadzieję, że to się zdąży w ogóle do mojego wyjazdu wszystko zorganizować, bo naprawdę są fajne i takie, wiecie, czuję, że rzeczywiście one są tępe i że one nie, mm, nie będą się ślizgać. E, także to jest dokładnie to, co mi chodziło. E, zgrabne, nie rzucające się w oczy, tylko kurczę dwa lewe. Taki, słuchajcie, mały update. Przymierzyłam y, te leginsy. Właśnie w nich siedzę. Są dobre, są wygodne. No, może mogłyby być odrobinkę luźniejsze, ale takie nie są też złe, a myślę, że one się troszeczkę y, rozciągną y, i będą już naprawdę idealne. A wydaje mi się, że te emki po prostu w, ty, w tym momencie byłyby na mnie za duże. I jeżeli chodzi o buty, ogarnęłam też stronę tych, tych wiecie, te, tą firmę, w której tam kupowałam. No i okazuje się, że tam jest trzysta sześćdziesiąt pięć dni na zwrot, więc ja teraz te buty zatrzymam, nie będę ich zwracała, bo został i mam, sprawdziłam, mam rozmiar trzydzieści osiem i są też trzydzieści osiem dostępne na stronie, więc je po prostu zakupię ponownie i zobaczę, co mi przyślą, bo może teraz się okaże, że przyślą mi dwa prawe, <laughs> więc kompletuję sobie zestaw, a to, co zostanie, po prostu odeślę i tyle, bo też wiecie, teraz jakaś wymiana i tak dalej, to mogłoby być kłopotliwe i mogłoby mi po prostu do wyjazdu to wszystko nie wypalić i zostałabym bez butów. Także teraz zaraz zamawiam sobie kolejną parę, a później już po, po nowym roku odeślę i tyle. Ja w ferworze kuchennych przygotowań do świąt. Tutaj już gotuje mi się taka kapusta z grzybami. Tu już wstawiłam sobie kapustę na, na kapustę z grochem. Tu obok już gotuje mi się też groch. Ja bardzo lubię kapustę z grochem. U mnie w rodzinie w sumie niewiele osób lubi, ale ja później ją będę jadła przez całe święta. Tutaj już moja córka wałkuje ciasto na pierniczki, które zaraz będziemy piec. A i zaraz Wam pokażę tutaj.
My robimy z takiego pudełeczka. To jest, słuchajcie, bardzo proste. Tu jest taka gotowa mieszanka. Ja to kupiłam w Lidlu za nie pamiętam, chyba kilkanaście złotych. I tu jest taka gotowa mieszanka. Dodajemy dosłownie tylko jeszcze jedno jajko i pół kostki masła. I to z tego już się później tam według przepisu robi pierniczki, ale naprawdę ten przepis jest bardzo prosty i moja córka robi je sama.